Jak działają współczesne koła gospodyń wiejskich, jaką rolę odgrywają w lokalnej społeczności, na co przeznaczają środki otrzymane z dotacji Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa? Na ten temat już za moment porozmawiamy podczas trzeciego pikniku kobiet gospodarnych, który odbywa się w Marszewie koło Pleszewa. Organizatorem tego przedsięwzięcia jest Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. W ramach tego przedsięwzięcia odbywa się konkurs Skarby Wielkopolskiej Spiżarni.
Koło Gospodyń Wiejskich w Maciejewie, powiat krotoszyński.
Ile członkiń liczy to koło?
40 członkiń mamy, jest to teraz takie dosyć nowe koło. Nasze koło w Maciejewie ogólnie było już jest ponad 50 lat, natomiast teraz w tym roku jest taka reaktywacja, tutaj właśnie dołączyliśmy tutaj przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, no i tutaj na nowo nowe siły próbujemy, właśnie to jest dzisiaj nas w ogóle debiut, taki występ pierwszy, więc też no, takie dla nas nowe doznania.
Jak ocenia zatem Pani ten debiut?
Jesteśmy w ogóle pod wrażeniem organizacji tutaj, no bo się nie spodziewaliśmy, jaka to będzie skala, ile to będzie ludzi, a rzeczywiście no, ludzi bardzo dużo, dużo gości, dużo tutaj odwiedzających. No i myślimy, że no, jak na pierwszy raz, to całkiem nieźle tutaj nam idzie, więc tak, mamy pyszne, pyszne ciasta, wygrały nasze ogórki z ananasem, więc też tutaj no, pozytywne opinie, więc myślę, że jak na pierwszy raz to bardzo dobrze.
Na co przeznaczyły Panie dotację otrzymaną z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa?
Znaczy, tak, no bo tak jak mówiłam, nasze koło jest teraz nowe, więc zakupujemy sobie sprzęt, wyposażenie, ale też tutaj zorganizowaliśmy dla wsi, dla naszej wsi zakończenie lata, festyn dla dzieci, więc no, chcemy po prostu, żeby i też zarówno i mieszkańcy naszej wsi mogli korzystać z tej dotacji, ale też no, my musimy sobie troszeczkę to nasze koło wyposażyć, żeby też mieliśmy no, z czym pracować.
Zachęcałaby Pani do tego inne wioski, by zrzeszały się i tworzyły koła gospodyń wiejskich?
Myślę, że tak i szczególnie tutaj osoby młode. Ja w naszym kole jestem najmłodszą członkinią naszego koła, więc jak najbardziej zachęcam młodych też przede wszystkim, bo to jest bardzo dużo rzeczy się dzieje takich no, też dla młodych ludzi, więc jak najbardziej zachęcam.
Za najlepszy przetwór w Wielkopolsce komisja konkursowa uznała Dynię marynowaną w zalewie cytrynowej, przygotowaną przez reprezentantki powiatu pleszewskiego. Tak więc zwycięzcami dzisiejszych zmagań kulinarnych zostało Koło Gospodyń Wiejskich w Choczu.
Spodziewały się Panie zwycięstwa w tegorocznej edycji konkursu Skarby Wielkopolskiej Spiżarni?
Jak w każdym konkursie, a konkurencja była dość duża, nie spodziewałyśmy się, tym bardziej nas cieszy to zwycięstwo.
Co jest szczególnego w produkcie, który zwyciężył podczas tegorocznej edycji konkursu?
Pomysłodawczynią potrawy była pani Jolanta Graczyk i ona Państwu przedstawi.
Jest to dynia marynowana w zalewie cytrynowej z nutą goździka i pomarańczy. Można spożywać ją indywidualnie jako deser. Bardzo smakuje, zwłaszcza w zimowe wieczory. I również świetnie komponuje się z daniami mięsnymi.
Ile razy już przygotowywała Pani tę potrawę?
No, powiem pani, że od 4 lat przygotowywuję ją co roku w domu i znika. I obdarowywuję znajomych, rodzinę i wszyscy są zachwyceni. I jury konkursowe doceniło również te walory smakowe, z czego się bardzo, bardzo cieszymy.
Ile lat funkcjonuje już KGW w Choczu?
Jesteśmy kołem jubileuszowym, tym bardziej bardzo cieszy nas wygrana w tym konkursie, bowiem w tym roku obchodziliśmy jubileusz 75-lecia. Koło nasze składa się z członkiń w zróżnicowanym wieku. Są to panie starsze, panie młode zasilają szeregi naszego koła i takim dostojnym dniem był niedawno obchodzony jubileusz naszej jednej honorowej członkini, która 20 września świętowała setne rocznicy urodzin.
Skorzystały Panie z dotacji agencyjnej?
Tak, oczywiście i chciałabym tu podkreślić, że z pomocą, którą uzyskujemy z agencji, działalność kół zupełnie inaczej się rozwija. Bo trzeba powiedzieć, że nic nie dzieje się bez nakładów finansowych. Wprawdzie nie są one aż tak wielkie, my staramy się, żeby powielać to, co dostajemy.
Na co przeznaczyły Panie środki otrzymane z agencji?
My zakupujemy wszystkie produkty, które są i przedmioty, które są niezbędne do codziennej działalności. Integrujemy społeczność lokalną, Organizujemy festyny, pikniki. Taką tradycją naszą, która już się wpisuje w kalendarz corocznych imprez, jest bal karnawałowy dla dzieci, co nas niezmiernie cieszy. I myślę, że ta nagroda też posłuży nam ku temu, żeby ta impreza nam wyszła jeszcze piękniej, jeszcze lepiej, żeby jeszcze więcej dzieci korzystało.
Skąd przyjechały panie do Marszewa?
Z Wysogotówka, gmina Kotlin, powiat jarociński.
Podoba się paniom na tej imprezie?
No bardzo ładnie.
Co dobrego przywiozły panie do Marszewa?
Kolorową sałatkę z cukinii.
Jak liczne jest koło gospodyń wiejskich, które panie reprezentują?
24 osoby. W przyszłym roku będzie 65-lecie koła gospodyń we Wysogotówku.
Szykuje się większa impreza z tej okazji?
Oczywiście, że się szykuje.
Otrzymały panie dotacje na swoją działalność?
Tak, co roku otrzymywałyśmy. Wnioskowałyśmy co roku i otrzymałyśmy co roku.
Na co zatem przeznaczały panie środki otrzymane w ramach dotacji?
No różnie. Pierwszy wydatek to był bardzo ładny zestaw porcelany na wyposażenie, żeby było na właśnie uroczystości, które organizujemy. No i tak wyjazdy do kina, do teatru.
KGW Biskupice Oboczne. Z czym panie dobrym przyjechały do Marszewa?
Z sałatką z cukinii.
Według czyjego przepisu?
To jest z naszego przepisu.
Koło gospodyń Biskupice Oboczne.
Dużo mają panie takich dobrych przepisów?
Bardzo dużo. Bardzo dużo.
I ciasta, i smalec, i ogórki, no, różne mięska.
I ciasta.
Ciasta, sernik, bardzo dobry sernik, drożdżowy, można spróbować.
Jak liczne jest koło gospodyń wiejskich w Biskupicach Obocznych?
Tak, 42 osoby.
Ile lat działa już KGW w Biskupicach Obocznych?
A pani, ja z przewodniczącą prawie jestem 30 lat, a jeszcze przede mną było parę. Dwie może panie.
A ta pani jest
50 lat, 60 lat.
50 mieli, 55.
Ale no. Ze 60 nawet już. No. Tak, tak, bo to było z kółkami rolniczymi. Tak, kiedyś, z początku, nie? To tyle lat, nie?
A ile lat korzystają już panie z dotacji z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa?
No to nie za dużo. Tutaj ze 3 lata, 4, nie pamiętam już dokładnie.
No w 2018 roku ten program wystartował.
Tak, to od początku, no, nasze koło od początku.
Od początku, na pewno.
Na pewno, od początku.
Zadowoleni jesteśmy bardzo, bo tak to z czego tutaj te pieniążki zrobić? A tak dostajemy i możemy robić do wsi coś.
Co robią więc panie dla wsi?
No, Dzień Kobiet robimy, Dzień Matki na przykład, Dzień Ziemniaka teraz będziemy mieć.
Będziemy mieli, tak.
Za tydzień.
No i dzieci zapraszamy, nie? Też dzieci, Dzień Dziecka i takie. No.
Wycieczkę, wyjazd robimy sobie też, tak, wyjazdy takie integracyjne.
Jakie KGW reprezentują panie?
Witamy serdecznie. Jesteśmy Kołem Gospodyń Wiejskich z Osieka Wielkiego, powiatu kolskiego i gminy Osiek Mały. Przyjechaliśmy do Państwa ponad 100 kilometrów, to żeby tutaj zabłysnąć na tym marszewskim pikniku.
Z czym przyjechały panie na marszewski piknik?
Naszym flagowym przepisem jest tatar wege i głównie promujemy ten przepis. Mamy też inne przetwory oczywiście, ale ten as w rękawie, myślę, że ten, który sprawi, że zajmiemy pierwsze miejsce, to tatar wege. <laughs>
Jak liczne jest koło gospodyń wiejskich w Osieku Wielkim?
Nasze koło gospodyń wiejskich na tą chwilę posiada 101 członków dokładnie.
W tym mężczyzn, tak? Trzeba to właśnie powiedzieć.
Koła to mężczyźni, więc aktywnie włączają się w taką integrację społeczną. My jesteśmy bardzo młodym kołem, w zasadzie działamy od czerwca dopiero, więc nabór członków tego roku, tak. Więc nabór członków był taki spontaniczny, że my po prostu razem jako społeczność, jako wioska zebraliśmy się i tak naprawdę czekamy na to, żeby następni mężczyźni i panie też do nas dołączały, ale no to wszystko z czasem. Na razie budujemy sobie tą markę.
Budują panie tę markę za sprawą dotacji z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Dokładnie, skorzystałyśmy po raz pierwszy, mogłyśmy sobie pozwolić na te stroje, mogłyśmy sobie pozwolić na ten namiot i kilka innych drobiazgów. No i będziemy korzystać na pewno w przyszłości, bo no, chcemy się rozwijać. Jesteśmy ambitne, więc na pewno nie spoczniemy na laurach, będziemy działać, tak aktywnie chcemy działać.
Ile lat działa już koło gospodyń wiejskich w miejscowości Długie Stare?
Teraz w grudniu będzie 5 lat, jak istniejemy. Dopiero się bawimy w to wszystko, ale chyba nam dobrze wychodzi.
Od kiedy w swoich szeregach koło gospodyń wiejskich ma panów?
Panów mamy 5 od samego początku.
Jak panowie czują się w tym kole?
Dobrze.
Jakie zadania panowie wypełniają w kole gospodyń wiejskich?
Ja dzisiaj na przykład robiłem krem z pomidorów. Też lubię sobie pogotować. Mam nadzieję, że kobiety też są ze mnie zadowolone, jeśli chodzi o pomoc.
To znaczy się, Tomek jest tu o tyle fajny, bo pomysłami rzuca. Słuchajcie, to można, to można, to można. No a jakby się mogło wydawać, że kobieta rządzi, a u nas on rządzi. No ale jest wesoło.
Jest pan zadowolony z tego, że jest pan członkiem koła gospodyń wiejskich?
Jak najbardziej, tylko że ja tak gościem bardziej, bo ze względu na system mojej pracy, tak od czasu do czasu, ile mogę, tyle pomagam, ale fajna, fajna ekipa, fajna ekipa.
Ale Tomek, słuchaj, na grupie KGW też pomagasz, bo też pomysły, a to jest naprawdę ważne. Także mi się wydaje, że chłopacy są potrzebni i na pewno im się nie pozwolimy wypisać.
Na pewno do degustacji jesteśmy bardzo potrzebni.
O, tak.
<laughs>
<laughs> W degustacji są fajni.
Ile razy skorzystali już Państwo z dotacji z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa?
Korzystamy i powiem pani, że te dotacje są naprawdę fajne i potrzebne przede wszystkim, bo tak tylko z tych składek czy z jakichś kiermaszy, no mało by było tych pieniędzy, żeby sobie kupić jakieś naczynia czy urządzenia, żeby to potem przewozić, czy robić w tym nawet, nie? Także my jesteśmy naprawdę bardzo wdzięczni, że takie coś w ogóle istnieje.
Głos oddajemy panu Mateuszowi Bukowskiemu, dyrektorowi Wielkopolskiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Poznaniu. Jak ocenia pan tegoroczną edycję pikniku?
Piknik według mnie i nie tylko mnie, myślę, że wielu zwiedzających i kół gospodyń wiejskich jest bardzo udany. Wiele pań przyjechało z całej Wielkopolski. Wiemy, że Wielkopolska jest dosyć duża i w jednym miejscu zgromadzić reprezentantki całej Wielkopolski nie jest łatwo. Ale dzięki temu, że konkurs był dwuetapowy, czyli jedno koło wygrywało w swoim powiecie, mogliśmy zaprosić reprezentantki wszystkich powiatów tutaj do Marszewa na trzeci piknik wielkopolskich kobiet gospodarnych, gdzie panie mogły się spotkać, bo to z jednej strony element rywalizacji, bo konkurs z fajnymi nagrodami pieniężnymi, rzeczowymi, ale głównie chodzi o to, aby promować polską żywność, promować produkty, które rosną, wytwarzane są na terenach, na których my mieszkamy, promować koła gospodyń wiejskich, promować program pomocy realizowany przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, który jest dedykowany dla kół gospodyń wiejskich. Także uważam, że impreza jest naprawdę udana.
Będą więc kolejne pikniki?
Oczywiście, widząc jak koła świetnie się rozwijają, przede wszystkim dlatego, że w 2018 roku weszła ustawa o kołach gospodyń wiejskich, czyli panie dostały taki bodziec do działania. Od tego czasu wiele kół powstało, wiele kobiet, te, które istniały, rozwinęło się, powiększyły swoją działalność, a z drugiej strony widząc to, jaką świetną pracę te panie wykonują na obszarach wiejskich, w tym momencie żadna impreza, czy to dożynki, czy jakiś piknik na terenach wiejskich nie odbędzie się bez udziału pań, bo te panie nadają koloryt, smak tym właśnie imprezom na terenach wiejskich.
Program wspierający działalność kół gospodyń wiejskich funkcjonuje już 5 lat. Co dobrego w jego ramach Pana zdaniem udało się zrobić przede wszystkim?
W 2023 roku Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa miała do dyspozycji aż 120 milionów złotych z przeznaczeniem na wypłatę dla kół gospodyń wiejskich. Od początku istnienia tego programu agencja wypłaciła już ponad 300 milionów złotych. Są to ogromne pieniądze, które dały bodziec do działania kołom gospodyń wiejskich. Dzięki temu widzimy, jak one świetnie się rozwijają. Kciuki trzymałem za wszystkie panie i tak naprawdę Byłem przewodniczącym komisji, ale jedną z czterech osób. I bardzo trudno nam było wybrać tą najlepszą potrawę, ponieważ no, gdybym był sam, to bym wręczył 24 równorzędne pierwsze nagrody. Niestety trzeba było wybrać te najlepsze koła i wybór był naprawdę trudny, bo z jednej strony te przetwory, potrawy to tradycja, z drugiej strony odrobina czegoś nowoczesnego, jakieś przyprawy egzotyczne, więc naprawdę wszystkie te potrawy były bardzo smaczne.
Zamierza pan wstąpić do koła gospodyń wiejskich?
Z przyjemnością bym wstąpił, propozycje miałem, ale niestety czas mi na to nie pozwala.
Z nami jest pani Katarzyna Włodarczak, zastępca dyrektora Oddziału Wielkopolskiego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Poznaniu. Pani Katarzyno, na czym polega idea programu wspierającego działalność kół gospodyń wiejskich?
Szanowni Państwo, koła gospodyń wiejskich działają formalnie zarejestrowane w Krajowym Rejestrze Kół Gospodyń Wiejskich od 2018 roku. Jest to wsparcie kierowane na doposażenie kuchni, na wspieranie lokalnych tradycji, na warsztaty rozwijające wszystkie kobiety w kołach gospodyń wiejskich.
Jaka pula środków została na niego przeznaczona?
Na początku było to mniejsze wsparcie, aktualnie jest to od 8 tysięcy do 10, w zależności od ilości pań znajdujących się w kole.
Jakie kryteria trzeba spełniać, by otrzymać dotację?
Należy się zarejestrować w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i wystąpić z wnioskiem o przyznanie pomocy na dofinansowanie.
Ma Pani informację o tym, ile kół gospodyń wiejskich działało w 2018 roku, ile działa aktualnie?
Na samym początku kół gospodyń wiejskich było niespełna 1000, aktualnie mamy 1800, więc widać, że inicjatywa ta wspiera jak najbardziej i dąży do tego, żeby dziewczyny potrafiły się rozwijać. W każdej miejscowości może być zarejestrowane koło gospodyń wiejskich i jeszcze jest bardzo dużo miejscowości, w których takie nie działa, więc myślę, że to jest kwestia zorganizowania się w 10 osób i złożenia wniosku do Krajowego Kół Gospodyń Wiejskich.